Well, welcome to this video on defeating the Watchtower.
Witam w tym filmie Pokonując Strażnicę.
And this video here is part of a quite a little, for me anyway, a long-running series I have on the racist prophets.
I ten film tutaj jest częścią dość małej jak dla mnie, lecz dłuższej serii o rasistowskich prorokach.
We've already done the racist prophet, Ellen White, Joseph Smith, Muhammad.
Przerobiliśmy już rasizm prorokini Ellen White, Josepha Smitha, Mahometa. Teraz ruszymy do, jak nazywam ich, młodszych kuzynów Adwentystów Dnia Siódmego.
Now we're going to move to the, as I call them, the younger cousins of the Seventh-day Adventists, and that's the Watchtower Bible and Tract Society.
I jest to wydawnictwo biblijne i traktatowe Strażnica, co może nie być znane przez wielu z was.
What may not be known by many of you is the just overtly racist statements of the prophet, the first prophet of the Watchtower Bible and Tract Society, and that is Charles Taze Russell, who was the first really founder, editor of the Watchtower magazine for this organization.
To jawne rasistowskie oświadczenia proroka. Pierwszego proroka wydawnictwa biblijnego i traktatowego Strażnicy. I jest to Charles Taze Russell, który jest pierwszym prawdziwym założycielem i edytorem magazynu Strażnicy dla tej organizacji.
So because of the paranoia, and there's no other way to say it, of Jehovah's Witnesses, we are going to look, and I'm going to show you actual Watchtower magazines, original issues, which were printed off the Watchtower Press.
Więc z powodu paranoi, i nie ma żadnego innego sposobu na tego określenie co do Świadków Jehowy, przejdźmy do przyjrzenia się i pokażę wam rzeczywiste magazyny Strażnicy, oryginalne numery, które zostały wydrukowane z pras drukarskich Strażnicy.
You'll both see them as I hold them up here on screen in front of you, and you're going to see them on screen because I took pictures of them so you can see the close-ups and you can read them for yourself.
Zobaczycie, jak będę trzymał je tutaj przed ekranem, naprzeciwko was, i zobaczycie je także na samym ekranie, ponieważ robię ich zdjęcia, byście mogli zobaczyć je z bliska i przeczytać je sami dla siebie.
So we are going to start here with the Watchtower Prophet, and that's a picture you see there of Charles Taze Russell.
Więc rozpocznijmy tutaj z prorokiem Strażnicy. Na tym obrazie, który tu widzicie, jest Charles Taze Russell.
So we are going to start here with this magazine that I'm holding up here in front of you.
Więc zaczniemy z tym magazynem, który trzymam tutaj naprzeciw was.
It's the Watchtower Magazine, June 1st, 1917, and we're going to look at page 163.
To magazyn Strażnicy, 1 czerwca 1917 rok. I spojrzymy na stronę 163, więc wy możecie zobaczyć to na ekranie już teraz.
So you can look at it on screen right now. There's the June 1st issue, 1917.
Oto numer z 1 czerwca 1917 roku.
It's the very same magazine I'm holding in my hands before you.
To ten sam magazyn, który trzymałem przed wami w moich rękach.
And you're going to see we're going to look at page 163.
I zobaczcie, idąc na stronę 163.
Now let's zoom in on page 163.
Przybliżmy teraz stronę 163 i zobaczmy tutaj na tekst, który widzicie tutaj podkreślony na czerwono.
And we're going to look at the text you see there underlined in red.
Co to mówi?
And what does it say? Because I know what the Jehovah's Witnesses are going to say.
Ponieważ wiem, co powiedzą świadkowie Jehowy. Pastor Russell nigdy nie twierdził, że jest prorokiem.
Pastor Russell never claimed to be a prophet. Well, I don't know if he did or not, but I sure know the society thought he was.
Nie wiem, czy stwierdził, czy nie, ale z pewnością wiem, że towarzystwo to zrobiło. Przeczytajcie ze mną zdanie.
Read the sentence with me. This is just written after his death, by the way.
To jest napisane zaraz po jego śmierci.
Truly there lived among us in these last days a prophet of the Lord.
Prawdziwie żył pośród nas w tych dniach ostatnich prorok Pana.
And although now he has passed from human sight, his works remain an enduring witness to his wisdom and faithfulness.
I mimo że teraz odszedł z ludzkiego wzroku, jego praca pozostała jako wytrwały świadek jego mądrości i jego wierności.
So there you go, my Jehovah's Witness friends, printed off the press of the Watchtower Bible and Tract Society in this issue, Pastor Russell is a prophet, and his works remain an enduring witness.
Więc tutaj macie, moi przyjaciele świadkowie Jehowy, wydrukowaną z prasy Towarzystwa Biblijnego i Traktatowego, numer, w którym pastor Russell jest prorokiem, a jego praca pozostała jako wytrwały świadek.
I love that line because I quote it all the time, especially when I quote all his false prophecies about 1874, 1878, 1914, etc.
Kocham to zdanie, ponieważ cytuję je cały czas, gdy cytuję jego wszystkie fałszywe proroctwa o 1874, 1878, 1914 i tym podobnych.
But anyway, that's not the topic here.
Ale w każdym razie to nie jest nasz temat teraz.
Topic is his racism.
Naszym tematem jest jego rasizm.
But we got to start here by showing the claim that society makes of your dear Pastor Russell, as he's often called, is a prophet.
Ale musieliśmy zacząć od ukazania stwierdzenia, że towarzystwo stwierdza, że wasz drogi pastor Russell, jak często jest nazywany, że jest prorokiem. Więc ruszajmy do naszego pierwszego rasistowskiego oświadczenia.
So let's move to our first racist claim. And what we have here before us is, this is volume 3 of what's called the Reprints.
I mamy tutaj przed sobą tom trzeci, tego co jest zwane przedrukiem Strażnicy.
I think it's what?
Myślę, że to zestaw łącznie 7 tomów.
7-volume set, I think it is. The Watchtower, the Society in the time of Judge Rutherford reprinted all of the Watchtower magazines from beginning to, at that point, 1919.
Towarzystwo w czasach sędzi Rutherforda wydrukowało wszystkie magazyny Strażnicy od początku do tego czasu w 1919 roku.
So this is volume 3 of that set.
Więc to jest tom trzeci z tego zestawu, więc chcę, byście spojrzeli na ekran i spojrzymy tutaj na mały wyrywek z numeru 1 października 1900 roku.
So I want you to look on screen, and you'll see here we are going to look at a little excerpt here from the October 1st, 1900 issue. It's on page 2706 of this volume.
Na stronę 2706 tego tomu.
So let's zoom in on the page.
Więc zbliżmy na stronę.
You see what I got underlined here first.
Widzicie, co mam podkreślone najpierw.
From black to white, he slowly turned.
Z czarnego w białego powoli się stał.
Okay, Reverend William H.
Wielebny William H. Draper.
Draper. Read the next three underlined lines.
Przeczytajcie następne podkreślone linijki.
Can the Ethiopian change his skin or the leopard his spots?
Czy Etiopczyk może zmienić swoją skórę? Czy leopard swoje cętki? Mimo że niegdyś czarny jak węgiel, wielebny pan Draper jest teraz biały.
Though once as black as coal, the Reverend Mr. Draper is now white. Oh, shock.
Co za szok!
He is now the, what would I say, the right color?
Jest teraz... Co mam powiedzieć? Właściwego koloru? Czy to chciał powiedzieć pastor Russell?
I think as Pastor Russell would say. Do pause.
Zatrzymajcie się. Przeczytajcie tego resztę.
Read the rest of this. This is an extraordinary article which the Watchtower Bible and Tract Society's editor, Charles Taze Russell, thought appropriate to put in the magazine with no critical comments other than to accept what you believe and read here.
To nadzwyczajny artykuł, w którym edytorem Strażnicy jest tu Charles Taze Russell. Uznał za właściwe wstawienie tego do magazynu. Bez żadnych krytycznych komentarzy. Macie przeczytać, co jest tu napisane i w to uwierzyć.
Read it.
Przeczytajcie to. Ten wielebny Draper pragnął, by pewnego dnia stać się białym.
This Reverend Draper was hoping one day he could become white, like his master or friend, it says here, that he worked with.
Jak jego mistrzowie lub przyjaciele. Jak tu stwierdzają, z którymi pracował.
And you know what?
I wiecie co?
And he did. And oh, praise God, he's now white.
I stał się. O, chwała Bogu, teraz jest białym.
And he went back to his black congregation, and they were shocked that he was white, etc.
I wrócił z powrotem do swojej czarnej kongregacji i byli w szoku, że jest biały i tym podobne.
What a nonsense, silly article.
Co za nonsens, chory artykuł.
But just look at it.
Ale zobaczcie na to, to nadzwyczajnie rasistowskie.
It's just extraordinarily racist. Let's look at our next magazine.
Spójrzmy teraz na nasz następny artykuł. I mamy tutaj numer z 15 lipca 1902 roku.
And here we got it. I'm going to grab it right here. It's July 15th, 1902. We're going to look at two pages in this magazine.
Spójrzmy tutaj na dwie strony w tym magazynie.
We're going to look at page 215, which now you can see on the screen in front of you.
Do strony 215, którą możecie zobaczyć teraz, na stronie przed wami i udamy się do strony 216 za minutę.
And we're going to look at page 216 here in a minute. So we're going to start here with page 215.
Więc zacznijmy od strony 215. I co mówi 215?
215 says what? Look at what's underlined.
Zobaczcie na to, co jest podkreślone. To mówi o rasach i skąd się wzięły.
Now, this is talking about the races and where they came from.
I mówi to.
And it says what? Cooperating with influences to illustrate, suppose a missionary and his wife removed to China.
Ilustrując wpływy, przypuszczalnie misjonarz i jego żona przenoszą się do Chin.
They went to China. Not only would the influence of the climate and the soil.
Nie tylko wpływ klimatu i gleby.
The article's making a point here that the climate and the soil have an influence on race.
Artykuł stwierdza, że klimat i gleba mają wpływ na rasę. Skąd to wiem? Przeczytajcie kolejne dwie podkreślone linie.
How do I know that? Read the second two underlined
Każde z narodzonych dzieci w tym zagranicznym kraju będzie znacznie bardziej podobne do Chińczyków.
part of the sentence. It says, seceding children in that foreign country will have increasingly more resemblance to the Chinese. Ah, there you go.
Oto tu macie, ponieważ żyją w Chinach i to powoduje grunt i klimat.
Because they live in China and it's the soil and the climate. Read the last sentence to get the point, even though they didn't intermarry with any Chinese.
Przeczytajcie ostatnie zdanie, by zrozumieć sedno. Mimo tego, że nie wchodzili w małżeństwa mieszane z Chińczykami.
They are turning Chinese because they are in China and it's the climate and the soil.
Oni stali się Chińczykami, ponieważ byli w Chinach z powodu klimatu i gleby.
Who knew where the races come from?
Kto wie, skąd pochodzą rasy?
Evidently the prophet, Pastor Russell So now we are going to look at the same magazine, and there it is again on the screen, but a different page.
Najwidoczniej prorok pastor Russell wie. Więc teraz spojrzymy do tego samego magazynu. Jest to ponownie tutaj, na ekranie. Teraz przejdziemy do innej strony, 216.
The next page over, 216. You'll like this one.
To wam się spodoba.
Look at the first two underlined sentences.
Spójrzcie na pierwsze dwa podkreślone zdania.
While it's true that the white race exhibits some qualities of superiority over any other.
Podczas gdy prawdą jest, że biała rasa wykazuje pewne cechy wyższości nad każdą inną.
Oh my gosh.
O mój Boże, co świat by zrobił, gdyby pastor Russell żyłby dziś?
What would the world do if Pastor Russell was alive today?
Zostałby odwołany, czyż nie?
He'd be canceled, wouldn't he? Read the next few sentences underneath there.
Przeczytajcie kilka następnych zdań poniżej.
The secret of the greater intelligence and aptitude of the Caucasian undoubtedly in great measure is to be attributed to the commingling of blood amongst its various branches.
Sekret większej inteligencji i uzdolnienia rasy kaukaskiej bez wątpienia w głównej mierze jest przypisany do mieszania się krwi między jej różnymi gałęziami.
Well, there you go.
Oto i jest.
Now we know why the white race is so superior to all of them, because of its blood mingling between its branches.
Teraz wiemy, dlaczego biała rasa jest tak wyższa od każdej innej z powodu mieszania się krwi między jej odgałęzieniami.
So says, again, the editor of the Watchtower magazine, Charles Taze Russell, their prophet.
Ponownie stwierdza edytor magazynu Strażnicy, Charles Taze Russell, ich prorok.
So look at this next slide here.
Zobaczmy tu na ten następny slajd, albo nie, nie idźmy tam jeszcze.
Well, actually, let's not go there yet.
Więc dlaczego to wszystko ma znaczenie?
So why does all this matter? We got one wacky guy.
Mamy jednego powaleńca.
History's full of wacky guys and ladies who say crazy things.
Historia jest pełna powaleńców i powalonych pań, które mówiły szalone rzeczy.
But in this case, too, like our previous videos, this man is regarded as a prophet by his religious organization.
Ale w tej sprawie, także jak w naszych poprzednich filmach, ten człowiek jest uważany za proroka przez swoją organizację religijną.
And you saw that in the very beginning.
I widzieliście to na samym początku.
He is a prophet.
On jest prorokiem. On nie tylko jest prorokiem, ale ta religijna organizacja zwana Towarzystwo Biblijne i Traktatowe Strażnica jest jedyną Bożą organizacją z bezpośrednim kontaktem z Bogiem Jehową.
Not only is he a prophet, but this religious organization called the Watchtower Bible and Tract Society is God's only organization in direct communion with Jehovah God.
I mówią to znowu i znowu i znowu w swojej literaturze.
And they say it over and over and over in their literature. I just picked two quotes, one at random as I was putting these together.
Ja wybrałem z tego tylko dwa cytaty. Jeden losowo, gdy składałem to wszystko razem ze starych magazynów Strażnicy, a inny starałem się zdobyć niedawno po to, by mieć sedno.
I pulled it from an old Watchtower magazine. And the other one I tried to get something fairly recently just to make the point. I've got dozens of quotes of these.
Mam ich dziesiątki cytatów, więc po prostu zatrzymam się tutaj z tymi dwoma.
So I'm just going to stop here with these two. So why does it matter?
Więc dlaczego ma to znaczenie?
Look on the screen.
Zobaczcie na ekran.
Because it said this is God's channel of communication.
Ponieważ oni mówią, że to jest Boży kanał komunikacji.
Well, if that's true, then God sure says some racist things.
Jeżeli to jest prawda, to Bóg wówczas przekazał rasistowskie oświadczenia.
How do I know it's God's channel of communication?
Skąd wiemy, że to Boży kanał komunikacji? Musicie spojrzeć na ten magazyn Strażnicy tutaj.
Well, you can look at this Watchtower magazine right here, right? June 1st, 1938, page 164.
1 czerwca 1938 rok. Strona 164.
J.F. Rutherford is the president of the society at this point.
Joseph Rutherford jest prezydentem towarzystwa w tym czasie i możecie tutaj zobaczyć na zbliżeniu strony 64, co mówi sędzia Rutherford.
And you can see here, close up of page 164, where Judge Rutherford is saying what?
Tutaj wyjaśnia, że Bóg Jehowa mówi przez tą organizację, Towarzystwo Strażnicy.
Furthermore, now he's making the case that Jehovah God is speaking through this organization, the Watchtower Bible and Tract Society. And he says this, as you can see. Further, that in the interval from the days of the apostles to the coming of the Lord Jesus to the temple of Jehovah, the Lord provided by through the office of the Holy Spirit the needs of each and every congregation.
Ponadto, w tym okresie od dni apostołów do przyszłego przyjścia Pana Jezusa do świątyni Jehowy, Pan zapewnił przez Urząd Ducha Świętego dla potrzeb każdego i każdej kongregacji,
That's Jehovah's Witness specific language right there, congregation. That with the coming of Christ to the temple of the Lord Jesus Christ, which they say is 1878 in their book, directs all things concerning his church.
że wraz z przyjściem Chrystusa do świątyni, o której mówią, że to 1878 w ich książkach, Pan Jezus Chrystus kieruje wszystkimi rzeczami odnośnie swojego Kościoła, to Strażnica.
That's the Watchtower Bible and Tract Society. Because he is
Ponieważ On jest w pełnym przywództwie i wypełnia całkowicie miejsca lub urzędy zajmowane przez apostoła Pawła i innych.
in full command and fulfills completely the places or offices occupied by the Apostle Paul and others, and that the instructions given to Paul and Timothy and Titus are also applicable to the last days.
I te instrukcje dane Pawłowi i Tytusowi są także stosowane do dni ostatnich.
Where we are now.
Gdzie my jesteśmy teraz?
See, Judge Rutherford is making the argument that Jehovah God is controlling this organization.
Więc widzicie, sędzia Rutherford poczynia argument, że Bóg Jehowa kontroluje tę organizację.
Wow. Like he always has been.
Tak robił to od zawsze.
Again, God says some awful racist things.
Ponownie, zgodnie z tym Bóg wypowiedział okropne rasistowskie rzeczy.
Now, I just picked that one at random. Let's look at this next one right here.
Teraz po prostu wybrałem tu jedno z wielu. Spójrzmy na następne tutaj.
And this is from the Watchtower, July of the year 2020.
Jest to ze Strażnicy z lipca 2020 roku.
And we're going to look on page, you see page 24 there.
I zobaczmy na stronę 24.
We're going to zoom in on page 24 right now.
Zbliżmy ją teraz i możecie zobaczyć tu te czerwone linie.
And you can see the red line there on 24. It says what? We also need to trust in the only channel that Jehovah is using today.
Musimy także ufać w jedyny kanał, który dziś używa Jehowa.
See?
Widzicie?
There it is again.
Znowu, jedyny kanał, który Jehowa dziś używa.
The only channel Jehovah is using today.
I jeżeli zobaczycie na poprzednie, to jest to jedyny kanał, jaki Jehowa kiedykolwiek użył.
And if you look at the previous one, it's the only channel Jehovah has ever used.
Więc ponownie, według tego Jehowa jest rasistowskim Bogiem, a nie prawdziwym Bogiem Biblii.
Well, again, Jehovah is a racist God and not the true God of the Bible. But a lot of you watching this already know that the Watchtower Bible and Tract Society is a false prophet, false teaching organization.
Ale wielu z was, którzy to oglądacie, już to wiecie. Strażnica jest fałszywym prorokiem. Organizacją fałszywych nauczycieli.
So, if you're watching this, you are either a Jehovah's Witness, you're thinking about becoming a Jehovah's Witness, or you're sympathetic to the Jehovah's Witnesses, this scripture, I believe, is truly written for this organization.
Więc, jeżeli oglądacie to, albo jesteście świadkami Jehowy, lub jesteście sympatykami świadków Jehowy, to te pismo, jak wierzę, jest prawdziwie napisane do tej organizacji.
Read this with me here.
Przeczytajcie to razem ze mną.
2 Timothy 4, 3 through 3 and 4.
2 Tymoteusza 4, 3, 4.
For the time is coming when people will not endure sound teaching, but having itching ears, they will accumulate for themselves teachers, Pastor Russell, to suit their own passions, and they'll turn away from listening to the truth and wander off into myths.
Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli. Pastor Russell, żądni tego, co ucho łechce.
Myths like racist superiority that is in Darwinism.
Jak rasowa wyższość, która jest darwinizmem.
If you are a member of this false organization, the Watchtower Bible and Tract Society, my friend, you need to get out of it and come to the true Jesus of the Bible.
Jeżeli jesteś członkiem tej fałszywej organizacji, wydawnictwa biblijnego i traktatowego Strażnicy, mój przyjacielu, to musisz wyjść z niej i przyjść do prawdziwego Jezusa Biblii.
You have been deceived.
Zostałeś zwiedziony.